Kto od tygodnia leży w łóżku, ale nie może już dłużej zwlekać, bo słodkie szczeniaczki czekają, aż ktoś obetnie im włosy? Nie widzę tutaj nikogo innego, więc prawdopodobnie chodzi o mnie. A nawet na pewno w końcu jestem Martyna.
Zabawa. Zabawa.
Także misja na dziś? Spróbować czegoś nie rozwalić. Także misja na dziś: słodkie pieski. Cutie Cuts, czyli słodkie strzyżenie, to jest nowość od Cobi, w której skrywa się dziesięć niespodzianek i jakiś słodki piesek. Będzie albo frenchie, albo Yorkie. To są takie rasy słodkich małych piesków. Ogólnie takie małe słodkie pieski wymagają pielęgnacji i zapewne jeśli ktoś z Was ma, no to na pewno Wasz piesek był strzyżony. Jeśli tak, pochwalcie się w komentarzu, jaką macie rasę pieska i czy chodzicie z nim do fryzjera. Albo czy razem z rodzicami, rodzeństwem bawicie się w psiego fryzjera sami w domu. Ja tu dzisiaj jestem w profesjonalnym salonie Martyny Zabawy, jak zwykle mega profesjonalnie, nic wcale nie wypada mi z rąk, mam tutaj profesjonalną golarkę. No i dopiero jak ostrzygę włochacza, będę wiedziała, kto mi się trafił, bo są tak zarośnięte, że nie wiadomo. Widzę tutaj, że będzie kąpiel, będzie pielęgnacja, strzyżenie, no naprawdę istny salon zabawy. Dobra, lecimy z tym, ale najpierw jeśli lubicie słodkie pieski, zostawcie łapkę w górę. Jeśli tego nie zrobicie, słodkie pieski będą smutne. Nikt nie chce, żeby słodkie pieski były smutne, okej? A do tego, jeśli jeszcze nie macie jakimś cudem, to proszę zostawcie subskrypcję, bo bardzo, bardzo, bardzo dużymi krokami zbliżamy się do pięciuset tysięcy, pięćset tysięcy, to jest pół miliona, moi drodzy, pół miliona subskrybentów. I słuchajcie, to jest moje marzenie, żeby do końca tego roku wbić pół miliona, także please, pomóżcie. Naprawdę warto, bo subskrybenci bawią się najlepiej. Dobra, lecimy z tym. W moim salonie to się nie przyda, bo mam golarki. I teraz dopiero zauważyłam, że mam dwa opakowania w dwóch różnych kolorach, <laughs> także myślę, że pod ostrza idzie dzisiaj i frenchie, i Yorkie, albo i frenchie, i Yorkie, nie wiadomo jeszcze, który jest który. Oczywiście zacznę sobie od różowego, bo to w końcu mój kolor. Wielkie otwarcie salonu, co tutaj jeszcze w środku się kryje, wiem, że niezbyt ładnie otworzyłam. O, <laughs> dzień dobry, włochata kulo. No proszę, jaki słodki transporterek, ale mamy tak owłosionego psiacha, że, <laughs> że aż się rozsypuje już. Kurczę, chyba jeszcze nigdy nie był strzyżony, tak patrzę. Może sobie przygarnę trochę włosów i przedłużę swoje. <laughs> Jak myślicie, czy to dobry pomysł? Do tego jest torebeczka albo na włosy i będzie ich tyle, że zrobi się z tego poduszka, albo na pieska, jeszcze nie wiem, sprawdzimy to. Jest instrukcja, piesek tu, instrukcja tu, salon, trzeba go jakoś postawić.
Dobra, salon jest już gotowy do operacji, znaczy strzyżenia, to żadna tam jakaś operacja, ale obczajmy sobie najpierw niespodzianki. Jest grzebień, tak duży, że mogę go też wykorzystać do swoich włosów. Tutaj coś dużego. O, obroża dla pieska, jaka śliczna. I... O, zgadnijcie, z czego cieszę się najbardziej. Z tego słodkiego misia. Ja po prostu kocham misie i mogę wam zdradzić po cichu, że pracuję właśnie nad tym, żeby w moim sklepie pojawił się miś Martyny Zabawy. Ale póki co ciii. Kolejne niespodzianki. Lakier do paznokci dla pieska? No co wy? Znaczy nie, że jestem zaskoczona, to w końcu mój salon, ale co? I kolejna niespodzianka. Prostownica? Okej, okej. Fajna. No dobra, skoro wszystkie dodatki już tu są, to chyba czas na naszego pacjenta. Pacjentkę? Chyba pacjentkę. Otworzę transporterek. Dobrze, że takie małe pieski zazwyczaj są grzeczne, bo mój kot to by nie chciał wyjść z transportera. Co to jest? Wygląda trochę przerażająco, taki zaniedbany ten piesek. Eee, <laughs> niby różowy, ale jednak trochę obrzydza. Żartuję, nic mnie nie obrzydza, jestem profesjonalistką, a to jest słodki piesek, za którego się zaraz zabiorę. Uuu, yeah! Nigdy nie goliłam taką golarką brody, <laughs> ani niczego, ale ja, ale super zabawka! Niespodzianka, którą trzeba ogolić. Śmieszne. Jaram się. Powiem wam, że naprawdę dobra zabawa. I czuję się jak w takim salonie trochę. Fajnie, że wibruje. Już widzimy jego mordkę! No po prostu zobaczcie, ile sierści. Jestem pewna, że zrobimy z niej tutaj zaraz jakąś fajną podusię. Postawimy pieska. <laughs> Nie, no naprawdę on wygląda jak chodzący kołtun. Tak. Jestem profesjonalistką. Pan pozwoli, że sobie troszkę tutaj przygarnę. Ale włochacz, nie mogę. Końca nie widać. Dzisiaj chyba będę musiała zostać po godzinach w tym salonie. Ja cię kręcę. Tu będę mogła fabrykę poduszek otworzyć. To nie jest kradzież. Coraz bliżej do sukcesu, tylko żebym mu nie ogoliła wszystkiego, żebym nie został jak taki kot syjamski. O, są koty syjamskie. Ciekawe, czy jest coś takiego jak psy syjamskie. Takie, wiecie, bez włosów. Oj, trzeba już uważać, bo tutaj widzę, wchodzę na grunt już taki niegolowalny. Wiecie co, mi się wydaje, że on się musiał nawet załatwiać w to futro. Wiem, o co chodzi, mam teraz kota z długimi włosami, to czasem jak nie trafi dobrze, to oj, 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 nie chcecie wiedzieć. No ale ze zwierząt, zwierzątkami to jest jak z bobasami po prostu.
Leci do podusi. O, już prawie, prawie widzi na oczy rany. Ojejku! Zobaczcie, ma brokatowe uszko, jakie śliczne. Ulala, jakiego pan albo pani tutaj zapuściła wąsa. Mam poduszkę na sprzedaż, niedrogo. <laughs> Przepraszam, piesku. Dobra, zobaczcie, już jest piesek ogolony, ale dalej wygląda trochę średnio. Na szczęście dowiedziałam się, co robić dalej. I dzięki dodatkom już wiem, że trafił mi się cukierusek Yorkie. A że po słodkim cięciu i zrobieniu poduszeczki, czas na kąpiel. Jest i ciepła kąpiel z mydełkiem profesjonalnie. Wskakuj, maluszku, cukierasku, czas na myju, myju. Co? Co tu się dzieje? A, to to mydło. Ale się robi tu fiu, fiu, fiu. No ładnie. Taki intensywniejszy kolor. Główkę też myjemy. Dobra, słuchajcie, ja tutaj się skupię na moim kliencie i zaraz do was wracam. Zobaczcie, jaki szczęśliwy.
Five minutes later.
Zobaczcie, jak cukierek wygląda. Ogólnie mokre psy zazwyczaj wyglądają mega śmiesznie. Dobra, czas na suszenie, a potem będziemy stylizować. Ale już wygląda coraz słodziej i widzę, że tak jakby zmienił kolor na taki ładniejszy róż. Wyjdzie tak elegancko z tego salonu, że oho, ho, ho, ho. Ale nie wysyłajcie do mnie swoich psów, bo się nie wyrobię z nagrywaniem dla was filmów. Rozumiem, że jestem świetna w stylizacji zwierzaków, ale też muszę robić inne rzeczy, także proszę mi nie wysyłać swoich psów. Ale możecie mi wysłać ich fotki na Instagramie. Martyna kropka zabawa, wbijajcie, chętnie sobie zobaczę, piszcie, jak się nazywają. Może wstawię jakieś na story. Cukierasek wygląda coraz lepiej, chociaż jeszcze jest trochę mokra, ale musiałabym użyć suszarki, a nie będę tego teraz robić. Ale jak chcecie, żeby wasz piesek wyschnął szybciej, to możecie użyć suszarki. Z takim, wiecie, letnim powietrzem, cieplutkim najlepiej. <laughs> Ale przyznajcie, że niezły z niej słodziak. To jest chyba frenchie, ale jeszcze sobie zaraz sprawdzę, a tymczasem czas na odpicowywanie. Tada! Wygląda cudownie, ale został jeszcze jeden ostatni krok. Manikir! Mam tu buteleczkę z zimną wodą i paznokietki zmieniają się na pomarańczowe. Tada! Tak wyglądała przed, tak prezentuje się po i jestem mega z siebie dumna. Jeszcze troszkę mokry piesek, ale naprawdę <laughs> reprezentuje się bardzo godnie, jakby miała iść zaraz na jakąś wystawę. Dobra, trochę tutaj posprzątam, bo zaraz mam w grafiku kolejnego klienta. A jak pani zadowolona z zabiegu?
Super. Następny pacjent. Jeśli panienka cukiereczek to była Frenchie, to w takim razie tutaj czeka na mnie Yorkie. Dzień dobry. Chyba ktoś tu nigdy nie odwiedzał fryzjera. Jest podusia. No jeszcze nie, ale zaraz będzie. Piesek w transporterku i salon z wieloma niespodziankami. Zacznijmy sobie od tej. Dobra, jest prostownica. O, kokardka i serduszka. Nie, różyczki. Przydadzą się do robienia fryzury. Ohoho. O, wow. Smycz dla baletnicy, jejku. Piszcie koniecznie w komentarzach, czy ktoś z was chodzi na balet, albo ktoś chodził na balet. Ja generalnie byłam chyba za wielką niezdarą do tego, ale mega podziwiam. Pięknie to wygląda. Piękny sport, no bo w sumie to jest sport. O, okej, jest lakier. I ostatnia niespodzianka. Grzebyk. Dobra, jestem gotowa do operacji. <laughs> No nieźle, co za bryła. Zobaczmy, jakiego koloru mamy tu więcej fanów. Fioletowego czy różowego? Piszcie w komentarzu Team Fiolet albo Team Róż. Zobaczymy, kto wygra ostateczne starcie. Maszynki w ruch. Jedziemy z tym. Już nie przypomina kuli fioletowego kurzu, tylko zwierzątko. Poduszka gotowa, wiecie co to znaczy? Piesek też już jest gotowy do kolejnego etapu, którym będzie mycie. Ale przyznam, że już wygląda fantastycznie. Ciekawe, czy one raz są różowe, raz fioletowe, czy nie wiem. Jeśli bawiliście się tą zabawką, to dajcie znać, czy może trafiło wam się coś w innym kolorze. Okej, a my wrócimy do was po kąpieli. Piesek czyściutki, umyty i gotowy na czesanko. Ale zobaczcie, jakie on ma niesamowite oczy. Wow! Te oczy są trzy D, zobaczcie, on podąża za nami. Tak jakby patrzy się tam, gdzie jesteśmy. A do tego ten niebieski odcień jest zniewalający. Ale fajny piesek, ale fajny! Grzebień w dłoń i lecimy z tym. On zauważyłam, że ma krótszą sierść od swojej koleżanki. Tam było więcej czesania, a tutaj pyk, pyk. Piesek zadowolony, piesek zadowolony. Słodziutki, zobaczcie, też ma różowe, e, Boże, co ja mówię, złote, brokatowe uszy. Śmieszne, takie wygięte. No i co? Dodatki! Zobaczcie, jeśli chodzi o pazurki i czemu mają teraz takie dwa kolory, dlatego że pod wpływem ciepła stają się tak jakby normalne, a pod wpływem zimna są pomarańczowe. I dlatego jak mam zimną wodę, to mogę tak jakby malować im paznokcie. Tadam! Baletnica gotowa na występ.
Okej, kochani, to by było na tyle z wizyty w moim psim salonie. Mam nadzieję, że wam się podobało i że Cutie Cuts też zrobiły na was takie fajne wrażenie jak na mnie. Uważam, że naprawdę mega spoko zabawka, która angażuje, można porobić różne rzeczy. Nie jest to tylko przytulanka, ale też dużo frajdy. Także naprawdę polecam. Piszcie, który piesek podoba wam się bardziej. Ja jestem team różowy, ale kocham wszystkie pieski równo, także nie będę tutaj wybierać. Tu macie poprzedni odcinek, jeśli jeszcze wam mało. Tu jeszcze inny, a na środku subskrypcję. Pamiętajcie, zaraz wbijamy pół miliona, także klikajcie, klikajcie. Pa, pa! Uf, uf.